Siema, a wiecie co, ja dzisiaj wam pokażę taką zajebistą e, opcję, jak poszerzyć sobie głębokość w zbiorniku. Jeżeli macie, nie wiem, pięćdziesiąt, głębokość sześćdziesiąt, to można sobie fajnie stworzyć jeszcze trzecie tło na ścianie. Wiem, że niektórzy kombinują tam z magnesami, z jakimiś tematami typu e, przyklejanie, ale to się nigdy jakoś tam nie sprawdza. E, mój kolega Marcin e, zaczął produkować takie tła trójwymiarowe i generalnie ja jestem mega zadowolony, mam jedno od ponad roku, pokażę wam, jak ono na początku wyglądało, jak teraz i będę wsadzał następne. Cały zbiornik sobie robię, w ogóle robię duże zmiany aranżacyjne. Zobaczcie, jak one wygląda po roku, jak zarosło koralami. I teraz o co chodzi? No jak gdyby są trzy plany, znaczy taki był sens. Jest pierwszy plan, czyli ta skałka, drugi plan, tamte duże skały i trzeci plan tylni. Ja wiadomo, że głębi się tutaj na telefonie i na aparacie nie pokażę, ale pokażę wam to, jak od boku to wygląda. Pierwszy plan, tu będzie też koncepcja zmieniana. Drugi plan i trzeci plan. Nie wiem, czy to może z drugiej strony to chwycę, pokażę wam. Z tej strony powinno być widać. Te tło jest, no widzicie, trzecim, trzecim planem tam z tyłu generalnie. Chyba ryby nie przeszkadzać, wypadł. E, natomiast co teraz e, <laughs> co teraz zrobimy? <laughs> Dobra, wiecie co, tak. Yy, plan jest taki, że zmieniam całą prawą stronę, to większość korali wyleci stąd. I ja Marcinowi rozrysowałem te tło, gdzieś może wrzucę. To pójdzie tak, stąd, tak, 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 tak i tu. I ja już te tło mam gotowe. Teraz wam pokażę, jaki to jest yy, luj. Nie wiem, jak to wsadzę, no ale zobaczymy. Ja pierniczę. Powiem wam, powiem wam tak. Nie wiem, ile to waży. siedem osiem kilo. Jak nie więcej, ale jak to jest w ogóle wykonane? Oddalę sobie kamerę tylko. Dobra, zobaczcie to. Marcin to zrobił według mojego projektu.
I teraz tutaj jest zatopione szkło. Jak tworzycie akwarium, to można takie tło sobie wkleić. Natomiast jak nie macie jak wkleić i akwarium już działa, tak jak u mnie, no to po prostu je wsadzę, no. I tamte też wsadziłem w działającym akwarium. I w zasadzie w ogóle go nie przykleiłem. No powiem wam tak, one sobie stoi tam na dole, na nóżce. Jedna nóżka, druga nóżka, a na górze jest spięte po prostu do... jest przywiązane do wzmocnienia. No i co? I stoi tak od roku w zasadzie, prawa fizyki. A te będę wsadzał tu. Nie wiem, jak to zrobię, bo tutaj mam to, no ale dobra. Ważne, że nagrałem dokument, jak rozjebię akwarium, e, przepraszam, jak rozwalę akwarium, to e, będzie aktualizacja z baniaka. Tak zostawię. Fajny efekt.
I've seen the world, done it all, had my cake now. Diamonds brilliant and Bel Air now. Hot summer night, lips alive, you and I were forever wild. Crazy days, city lights, the way you play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know.